Siemanko, w ostatnim odcinku czwartego sezonu z kariery zawodnika na moim kanale. Pierwszy mecz to półfinałowy, rewanż półfinału Ligi Konferencji z Fiorentiną, choć pierwszy mecz tragiczny, 3-0 przegrany. Czy jest szansa na jakikolwiek comeback? Zaraz też trochę pogadamy o tym sezonie, bo trochę można porozmawiać. I już w następnym tygodniu widzimy się w nowym klubie, w nowe cele. Klubie, który na pewno stanę na minimum 2 sezony. No i co? Ogólnie ten mecz był tragiczny i tyle wam mogę powiedzieć. Widzicie, że przegrywamy łącznie 5-0. Nasza drużyna nic nie grała. Mi się już naprawdę nie chciało grać w tym meczu. Dostałem tutaj piłkę, więc wykorzystałem to, że mam jeszcze jakieś umiejętności. Wchodzę w pole karne, prawa noga, strzeliłem gola, ale to jakby był gol honorowy ogólnie w tym dwumeczu. Tragiczny dwumecz. Zapowiadało się naprawdę, że może walczymy Ligę Konferencji. Nie wygraliśmy ligi, nie wygraliśmy Ligi Konferencji. Został nam Puchar Portugalii. Tu jest koniec meczu, ja tu tam se stoję, już taki zażenowany, że no trochę ta przygoda w Benfice miała wyglądać inaczej. Nagraliśmy Ligę Konferencji. Myślałem, że będzie Liga Mistrzów, oni grali Lidze Konferencji. Mogłem spojrzeć na tabelę, wiem. Jeśli chodzi o przyszły klub, sobie spojrzałem na tabelę, więc wiem, gdzie będą grali w Lidze Mistrzów i nawet zostali mistrzem swojego kraju, więc idę tak naprawdę do najlepszej drużyny tej ligi, do której będę szedł w piątym sezonie. A Benfica była ogólnie szansa na potrójną koronę, no i została nam szansa na jeden puchar. Finał z Pragą, którą przegraliśmy mistrzostwo, trochę na własne życzenie. Odrobiliśmy do nich aż 11 punktów straty, ale potem ten porażka z Porto w ostatnich sekundach i ostatnim meczu nie wygraliśmy. I tak nam wygrana by nic nie dała, ale jakby było, wiecie, remis z Porto i wygrana w ostatnim meczu, byśmy byli mistrzem. No ale się nie udało. Czas na puchar pocieszenia, tak to można nazwać. Ostatni mecz tego sezonu, ostatni mecz w koszulce Benfiki. Chociaż go wygrajmy. Co tu mamy? Rzut wolny, choć ja nie umiem strzelać wolnych. Patrzcie na moje statystyki. No, bez przesady, więc rozegrałem to na krótko. Tutaj wycofanie do mnie, stwierdziłem, idę, lutuję, lewa noga, strzał zablokowany. Znowu piłka do mnie, jeszcze raz, strzał zablokowany, to może za trzecim razem broni bramkarz, ale za czwartym już dobiłem. Mamy swoją pierwszą bramkę w finale Pucharu Portugalii. Ta zawdzięczość jest. Nie mogę teraz tego słowa powiedzieć. Ale Kostucha powalczył do końca i zrobił to, strzelił gola, który daje prowadzenie. No 4 razy uderzał i dopiero za czwartym razem <laughs> piłka trafia do siatki. No ale te 3 pierwsze strzały to naprawdę lepiej nie komentować, ale prowadzimy 1-0 z Pragą. Bartosz Kostucha w swoim ostatnim meczu w barwach Benfiki. Mogłem zostać, ale wiecie, idę do lepszego klubu. No tam na pewno 2 sezony spędzę, może nawet 3. Zobaczymy. Bo ogólnie w tej mojej ścieżce, którą bym chciał poprowadzić, jest szansa na jeszcze 3 kluby albo czwarty jeszcze.
Więc 3 albo 4 kluby jeszcze zwiedzimy. I ja już tu będę naprawdę szedł do najlepszych klubów, jakich będę mógł w danych ligach, do których chcę iść. No by walczył o jak najwyższe cele. Oczywiście chcę wygrać złotą piłkę, dlatego idę gdzie idę trochę. Zdobywać trofea i na pewno też sobie myślę, że Jezu, na początku odcinka piątego sezonu wydam wszystkie punkty na upgrade. Tak, wydaję wszystkie punkty na upgrade. Wiem, ile już będę miał wtedy overall, sobie sprawdziłem. Będę miał 85, 86. Wydaję wszystkie punkty na upgrade. A w następnych sezonach będę sobie tak już spokojnie upgrade'ował. Taki jest plan, żeby po prostu wydać wszystkie punkty na upgrade i tyle. By jednak zrobić w piątym sezonie już takiego, wiecie, mega piłkarza z siebie, a nie tam jakieś 82, 3 overalla, tylko już tak 85, 86. No i na zakończenie naszej przygody wygrywamy Puchar Portugalii, Puchar Pocieszenia, bo powiedzmy sobie szczerze, mieliśmy potencjał na wygranie wszystkiego, co mogliśmy. Ligi nie wygraliśmy przez to, że mieliśmy gorsze momenty i przez to, że Praga była jakaś niesamowita, ale złapała zadyszkę, ale my tej zadyszki do końca nie wykorzystaliśmy. Czuję wielkie rozczarowanie ogólnie. Jeśli chodzi o indywidualny sezon, to najlepszy w karierze, po raz drugi piłkarz sezonu. No ale zabrakło tego czegoś, dlatego ja stwierdzam, że to koniec tej przygody w Benfice. No Benfica to miał być klub na trzeci sezon, wiecie, no ale tam się nie udało. Tam nie zmieniłem klubu i dlatego ten trzeci sezon wygląda jak wygląda, ale widzę, że będziecie chcieli drugą karierę, więc tam, a tam będziecie to wydecydować oprócz tego mojego pierwszego klubu i wyboru pozycji, to myślę, że następne opcje to wy będziecie wybierać, będę wam podrzucał ankiety, mówił o odcinku co i jak. Kiedy ta seria ruszy? Nie wiem, myślę, że w nowym roku dopiero. Myślę, że nie, ale ona będzie raz w tygodniu i prawdopodobnie w soboty. Ale cieszmy się tym, że no wygrywamy, to jest nasze trzecie trofeum. Zostaliśmy mistrzem Szkocji, Puchar Danii z Midland i Puchar Portugalii z Benficą. No ale czujemy niedosyt, bo nasz zespół było stać na o wiele więcej. Liga Konferencji, ten półfinał był tragiczny, ale ja mam wrażenie, że nagle takie momenty w tej grze są, że źle się gra. Nie jakaś była aktualizacja, bo trochę coś tam chyba chciałem zagrać. Nie, nie grałem. Coś grałem ostatnio, jakąś karierkę sobie tak o i tam gdzie wszystko wygrywałem, to nagle wczoraj tak lamiłem, że ja nie mam pojęcia, co się dzieje. Więc no nie wiem, coś chyba jakaś aktualizacja pewnie i znowu się będzie trzeba przyzwyczaić, nie wiem. Ale dobra, wygrywamy ten puchar, no Bartosz Kostucha najlepszy sezon w karierze, chyba ponad 50 goli łącznie zdobyliśmy w wszystkich rozgrywkach. Szkoda, że tu nie liczą też mecze kadry, bo bym miał pewnie trochę więcej, no minimalnie, ale więcej.
No ale sezon kończymy, no rozczarowanie, co wam mogę powiedzieć. Dużo klubów ogólnie mnie chce poza West Ham. Tych największych klubów, jakie chcą mnie, to jest West Ham, Fulham, no i Borussia Dortmund na przykład. Ale ja mam swój klub docelowy, dowiecie się w następnym tygodniu. Myślę, że w poniedziałek leci odcinek, choć ja już bym nagrał, bo mam trochę taki, wiecie, odchodzę do innego klubu, mam taki trochę hype na nagrywanie tej serii. Ale też trzeba spokojnie, piąty sezon. No oczywiście chcę nagrać 15 sezonów, zobaczymy. No, chciałbym w końcu wygrać tą piłkę. Myślę, że jeszcze będą mecze kadry, ale następny mecz kadry z Anglią we wrześniu. My raczej nie awansujemy na Euro, bo to już naprawdę musi się stać cud, więc jeśli chodzi o kadrę, jak w rzeczywistości będziemy lamić. Ogólnie fajnie to był sezon, ale już chcę trochę czegoś innego. Nowy klub, no widzicie tutaj eliminację. No jak wygramy z Anglią, to musimy liczyć na to, że Portugalia wygra dwóch meczów, więc Liga Portugalska ogólnie strata 2 punktów do Pragi, to jedno zwycięstwo. No i Liga Konferencji, Ligę Mistrzów wygrywa Borussia Dortmund. Mogłem iść do zdobywcy Ligi Mistrzów, ale nie idę do zdobywcy Ligi Mistrzów, idę do mistrza kraju. Musicie się domyślać, czy to Włochy, Hiszpania, Niemcy czy Anglia. Choć wiem, co mówiłem na początku tego sezonu, że chcę iść do Anglii, a dużo się zmieniło. Ma w sobie to coś, czy już nie mam potencjału, by stać się wyjątkowym? No zobaczymy w następnym sezonie. 56 goli, 11 asyst, najlepszy sezon Bartosza Kostuchy w aktualnej karierze. 33 gole ligowe i po raz chyba trzeci zostajemy królem strzelców ligi. W Ekstraklasie się nie udało, w Danii się udało, w Szkocji się udało i właśnie w Portugalii, więc po raz trzeci. Łącznie mamy 164 gole w 181 spotkaniach, więc myślę, że to nie jest najgorszy bilans. Jesteśmy warci 58 milionów, więc będzie najdroższym polskim piłkarzem w historii sprzedanym. Ale tutaj widzicie, że mam piłkarz miesiąca na przykład 3 razy w danym tym. Piłkarz miesiąca 5 razy ogółem. To jest jakiś błąd tej grze. Zespół tygodnia 18 razy to jest ogółem. To jest jakiś błąd, bo ja piłkarzem miesiąca co chwilę dostawałem w Danii. Chyba teraz chciałem to zobaczyć, czy nie. Tak chyba pokazywałem, że ja na przykład 6 razy dostawałem w Danii piłkarzem miesiąca, czy więcej, czy w Portugalii prawie co miesiąc, więc to jest jakiś błąd. Szkoda. 33 gole w lidze. W Pucharze Portugalii również zostałem królem strzelców i Lidze Konferencji również zostałem królem strzelców, więc można powiedzieć potrójna korona, jeśli chodzi o bycie królem strzelców. Więc no spoko, no naprawdę nieźle. Kończymy naszą przygodę w Portugalii. No co, zapraszam was na nowy klub. W następnym tygodniu, no w tym raczej już tego nie nagram, bo jeszcze Manchester i Monza. A potem co? Nowego roku jeszcze kolejna seria, a dowalę sobie tymi seriami. Ale zobaczymy.
Co to będzie. Bardzo Wam dziękuję za oglądanie kolejnego sezonu przygód Bartosza Kostuchy w karierze zawodnika na tym kanale. Mam nadzieję, że Wam się podoba i jeszcze kolejny sezon podoba się Wam jeszcze bardziej. No bo myślę, że w końcu idziemy do jednego z najlepszych klubów, myślę, że na świecie w historii piłki nożnej. Kto wie. To tyle ode mnie. Na razie, piąteczka.